Wyobraźmy sobie, jakby to mogło wyglądać. Dobra. Zaczniemy od ścianki. Prowadzący. No to załóżmy, że ta. I ten. I biorą tego aktorzynę. <laughs> Nie, no ten nie. Ten jest dobry. Albo nawet jakąś inspicjentkę. Ale żeby było śmieszniej, to jakiegoś mało znanego pracownika, taki teatru ludzi. <laughs> Nie, no ten nie. O! O! Są tu w ogóle jakieś fajne aktorki? Dajcie jakąś fajną lasię. O! O! No potrzeba tu jakiegoś gwiazdora. O! Ten jest dobry. Ja jestem Hamlet. Ja wam to wszystko wyreżyseruję.